Dobra, siemano ludziska, tutaj jest Shidearu. No i co, zaczniemy sobie grę. Zagramy sobie mm, niżką, bo wolę się gapić. No czy cóż. Tu i tu. Ten tyle ścisłości. Mm, no nazwijmy sobie jakoś tam. Mm, powiedzmy. O wiem. No i cóż. Czemu mógłbym grać na wyższym poziomie trudności, bo mam odblokowane wszystkie, jak widać. Ale pomyślałem sobie tak oto. Mm, będzie bez dodatkowego złota, bez dodatkowego P D, ponieważ zwykle gram na tym lub na tym. No ja po prostu mówię, to już będzie bez, bez sensu, dlatego zagramy na tym. Jak, jakby było za łatwo, to zawsze mogę ten poziom podnieść. Bo to jest tylko tak naprawdę wejść do menu głównego, pyk, kliknąć, y, ustawienia gry, podnieść poziom trudności, to wszystko. Mam nadzieję, że nie będzie mnie zagłuszało, ale pewnie ja tam będzie. Słychać ze mnie? O proszę, nie ma tej intra.
Wyczuwam strach i śmierć. Gwiazda jest blisko.
No cóż, na początek mamy tylko takie ataki. Wow. Czekajcie. Okej. Ludziska, miałem po prostu jakieś takie dziwne zjechy. No dalej mam wrażenie, że się poruszam trochę w slow motion. Ale chuje tak.
Równowaga tej krainy.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych. Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
Oczywiście na ekspercie jakbyśmy mieli drugi poziom,
Jest ich więcej!
to będzie zwyczajnie wolniej. No i co, mam nadzieję, że wybaczycie mi to takie
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty.
zwolnienia, chyba że się przywykłem do tej, do tej szybszej wersji postaci.
Straże! Otworzyć bramę! Le znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Mm. No i cóż, lecimy. To na razie mamy chujową broń, tylko trzy obrażeń zadaję. Ym. Oczywiście mam tutaj dostęp do ciekawszych rzeczy. Tylko tyle, że zwyczajnie nie mamy dobrego poziomu. Tak, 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 legendary sobie odkładam.
Przez wiele lat ludzie bali się mieszkać w cieniu ruin przeklętego miasta Tristram.
Okej. Kopnięcie z powrotem, coś takiego.
Ale z upływem czasu pojawili się poszukiwacze przygód, którzy
Mm.
Jesteśmy oblężeni od sześciu dni. Wujek Descartes nad...
Dobra, nie będę wam teraz tych...
Tyś Lea?
Potem wam pokażę e, w osobnym odcinku wszystkie dzienniki, jakie znajdziemy.
Tak, ale mój wujek... Przybyłam tu, żeby zebrać... Uwaga! Ranni się przemieniają!
Tam otworzę i sobie posłuchać.
Znaczy się odcinku, tutaj powiedzieć pod koniec każdego aktu będę wam pokazywał taki, wiecie, będę robił odcinek y, z tymi
To mi wykańcza interes.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
wszystkimi dziennikami.
Odejdź.
Dobra, chodzi tutaj o to, że to i tak każdy zna. Tak samo jak te wszystkie dzienniki, jak ktoś nie zna, ja za to się dziwię. O. Pytacie się po co? Po to.
Nareszcie dotarliśmy do starej katedry w Tristram. To tutaj Diablo, władca grozy, po raz pierwszy zdeprawował gatunek ludzki.
Ja czekam tutaj na ten na doskok. Będę miał doskok, to ten będziemy szybciutko sobie nam...
Wreszcie znajdę odpowiedź.
Pomogę wam w walce z żywymi.
Dobra. On tam nam mówi, że powinniśmy zabić tego plugawe matki. No tak, ja wiem czemu, czemu mi się wydaje, że ona wolno bije. Jedynie od slow motion. Przez to, że normalnie ten, normalnie korzystam z drogi stu pięści.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Jeżeli chcecie wiedzieć, to jest to. To jest naprawdę szybki atak. To troszkę wygląda jak w anime i głównie dlatego też biorę tą postać. Tak, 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 lubię anime i co z tego.
Ja, Deckard Cain, spędziłem wiele lat podróżując i pisząc o dziwnych stworzeniach zamieszkujących nasz świat.
No i cóż. Deckard będzie nam też pierdzielił tych. Nie ma co, bo nie ma, nie ma potrzeby korzystać z tej mocy, ale dobra, skorzystam tutaj dla was, żeby wam po prostu zademonstrować ją.
Ale wciąż wzbraga mną widok plugawych matek. Są tym, co pozostało z dwórek królowej Asylii, które zostały zamordowane i zdeprawowane przez nikczemną magię.
No i widać.
Żywią się teraz trupami i wymiotując nimi, tworzą nowych ożywieńców.
Póki co działa lightowo. Nie mam, nie mam z nimi najmniejszych problemów. No i cóż. Grę przeszedłem sześć razy? Tylko że było jeszcze nie przed tym, to było przed tym, jak wyszedł ten dodatek. Potem miałem ro około roczną przerwę, wróciłem na trochę i następnie mi się zwyczajnie spierdzielił Battle kropka net. Nie szło tego naprawić bez formata, to, to no wróciłem jakieś w tym tygodniu. Czyli chyba w poniedziałek. W nocy. No i za, za to powinniśmy dostać punkt doświadczenia.
Droga przede mną jest wyraźniejsza.
O, no i ta pałka jest znacznie potężna. Znaczy, może jeszcze nie jest lepszą bronią, ale jeszcze jest pokonywalną. Chociaż teraz mam inne bronie, czyli mam troszkę więcej.
Nawet jeżeli to szary item, to i tak warto go wziąć. O, to jest dzienniczek. Mm. Na trzecim poziomie co dostajemy?
Griswold niech będzie błogosławiony.
Zabójczy zasięg, to jest ten taki na dystans.
Zaryzykował wszystko, aby przyprowadzić tego biednego chłopca do domu z katedry.
Bardziej.
Markotny ów chłopiec i smutny, ale jestem pewna, że to minie i znowu będzie tym słodkim wirtem, którego wszyscy kochają.
Gówno, prawda. Jeżeli ktoś wie, jak to jest, to mniej więcej tak. To jest po prostu postać z Diablo jeden. W Diablo dwa pojawia się w zdobycia jego nogi, którą tam utracił w katedrze właśnie w Tristram. Czyli no w lokacji, którą będziemy mieli tutaj okazję zwiedzić. I to nie raz. A po dokładniejsze informacje co do Wirta, Wirta podsyłam was do Procjona. Gdyż on po prostu może powiedzieć, że no prowadzi dosłownie, mm, jakby to ładnie ująć, no swoisty kanał poświęcony głównie Diablo. Naprawdę dużo tam jest o Diablo. Są wszystkie wszystkie serie. Mm, no oczywiście nie ma jeszcze pieniądza nagranego póki co, ale on tutaj tworzy bety, więc są filmiki z bety. Także znajdziecie u niego naprawdę ogrom informacji.
Po dwudziestu latach wracam do Khanduras, dźwigając
Oho, czekajcie chwilę. Dobra ludziska, ja nie wiem jak to będzie, bo może mogę się spotkać koleżanka, może do mnie dołączyć, albo też nie. Nie wiem, zobaczymy. Czy będzie to nagrywane w kopie, czy też samemu będę to nagrywał. To byłem, byłem. Wilgotna piwnica, co to byłem? Hmm. Nie tylko piwnica może być wilgotna, że tak sobie zażartuję.
Badając jaskinię w poszukiwaniu ukrytego skarbu, ujrzałem coś przerażającego. Stertę zwłok. To niewiarygodne, ale gdy zacząłem szukać u nich kosztowności, zwłoki zaczęły ożywać.
Tak.
Muszę ostrzec nowe Tristram, zanim będzie za późno.
Plugawych stworzeń. Miasto powinno być bezpieczne, przynajmniej przez jakiś czas. Niech rozpęta się burza!
No i właśnie, to jest fajne, że troszkę można zagrać jak w Mortal Kombat trzy w Predatorze. Tutaj widzicie, szkieleciki są fajnie. A nasza postać zapierdziela na bosaka. Nie, że mi to przeszkadzało, bo nogi ma zgrabne.
Zresztą co widać. Wada? Czemu, czemu to ma kurde krótkie włosy? Inne żeńskie postacie mają właśnie długie, długie włosy. Ta jedna musi mieć. Oj, wybaczcie, już zapomniałem włączyć nagrywania. Co nie jest normalne. Zabiłem tylko tą jedną tutaj. Od respienia na stworów. Dowiedziałem się, co będzie, jak to będzie z tą serią. To mnie znajomy dołączy później.
Ruiny starego Tristram. Cień Diablo wciąż unosi się nad tym miejscem.
Znajoma, znajomy, zależy od farta. Raz może się uda mi zgadać obydwie, raz może i tylko jedna dłoń. Zobaczymy.
Nabieram sił.
Właśnie, ja zapomniałem jeszcze czegoś, jeszcze coś zrobić. No mianowicie. Um, pójdę sobie taką, pójdę sobie w połowę. Tu, tu. Hmm. Tutaj dam szybkość ataku. Tutaj dam sobie życie o procent. Obrażenia obszarowe, ponieważ mieszka, ja dobrze biję po obszarze. No i troszkę golda, nie mam tego za dużo, ale ta liczba się zwiększy na pewno, bo będę grał ponieważ na sześćdziesiątym na sześćdziesiątym levelu. Tego skurczybyka, tego mojego skurczybyka trzeba szybko dorwać, żeby go jak najszybciej. Ej ty. Nawet ty mi nie próbuj.
Nie mam dość siły duchowej.
Bo by nam po prostu zjął przez ten. Mm, przez portal. Już wam tłumaczę. Co dostaliśmy? Dostaliśmy nieskazitelną łzę. Jest to materiał rzemieślniczy czy do kucia broni, pancerzy i tak dalej. I jeszcze dostaliśmy tą zaklętą esencję, to jest takie niebieskie, nie wiem, jakaś rzecz pozyskiwana z magicznych dżinów. Zresztą wszystko mam do klucza tu. Hmm. No i cóż, póki co gramy na tych ochłapach zwanych bronią. Trzeba liczyć, że nam dropnie coś lepszego. Widać, jak ktoś nie jest, możemy.
Znowu kurwa łuk. Fakt, że losuję drodzy przedmioty, których jest, można powiedzieć, głównym atrybutem zręczność. Zobaczymy dla D H. Aha, jak stara się losować dobrze. To, do, to chociaż tyle dobrego. Kopnąć zwłoki nic nie ma. No to cóż. A i ten ten generalny losowy dla tych, dla tych, którzy nie wiedzą. No ja się powracam. Tak, ciulowy sprzęt tutaj dropi. No, chociaż magiczne spodnie. No ale patrzę na to. To ja to od razu wypierdzielę, ponieważ tego nie idzie przerobić na materiały, więc mi jest zbędny. Przesuwamy się do nowego Tristram, gdzie po prostu siadamy tutaj przy tym kowalu i rozwijamy. Jak widać, uzyskujemy znakomitą esencję z niebieskich przedmiotów. Z żółtych, jak widać, zresztą po tym będziemy otrzymywać tu, a z białych to, białych części po prostu. No i potem będziemy, o, możemy sobie wykuć podstawowy sprzęt jakiś. Hmm, teraz pytanie, co dla nas najważniejsze. Wiecie co? Ja na razie pójdę w zręczność. Czyli po prostu biorę to i to sobie skuję, żeby mieć nową esencję chociaż. Po czym, no cóż, będę kupował to. Tutaj, żeby też będę kupował pojedynczo. No dobra, może być. Plus teraz jakiś będę, broni będę kupował zestawami, że tak powiem. Zawsze po dwie. To się przyda. Jako tam. Gagatem. Kolejne dwie. Łe. Łe.
Nice. Pytek, pytek. Już mi się nie wydaje, że są dostatecznie dobre. Wybaczcie, ale wiecie, jak ja kupuję sobie teraz porządną broń. No, teoretycznie dobre. Dobra, jeszcze, jeszcze dwa. Dobra. Bo mniszka tak czy siak daje, daje obszarowe. To tylko pomaga jej.
Dziękuję za pomoc. Możesz przemówić Lei do rozsądku?
Okej. Rękawice jakieś. Słabe, słabe, ale jakie są. Tutaj nic czego takiego nie ma. No, mamy już trzysta punktów, no prawie czterysta punktów życia. Więc już jest dobrze.
Chodźmy.
Dobrze, hop, sobie będziemy bili jedną bronią od ognia, a drugą
Otworzę ci bramę.
normalnie.
Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Wychował mnie wujek Teria.
Co stało się z twoim ojcem?
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanowały demony.
To właśnie nie to, dlaczego Diablo jest trzy jest po prostu za proste, bo tutaj jeden, dwa hity, potem wykuję sobie broń, pyk i miażdżysz wszystkich. Jak jeszcze będę miał ten doskoki,
Patrz, ukryta piwnica.
po prostu mogę być, jestem pewien, że przejdę wszystkich bossów za
Chodź ze mną.
Tutaj ukryte są tajemnice twojej matki.
pierwszym razem. Po prostu.
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
To ma być boss w końcu. Oj, oj, ale mnie zabolało. Oj, ale mnie pokarałeś. Jak widać.
Oto klucz i dziennik.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu.
No i cóż.
Pocieszyłam go najlepiej jak umiałam.
Słyszałem, że na interesuje.
Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za nim. Cienie znów zawisły nad Tristram. Lecz tak jak Aidan, odejdę, zanim nas ogarną.
No i cóż, będziemy sobie tak powolutku rozpieprzać wszystko, co się da. No jak widać, chujowe. No i lecimy dalej. Nie ma co tamto. Inaczej ja będę was męczył czasem odcinka, więc teraz zobaczę, ile się, ile się nagrywa i jak coś, to wówczas wam dam. Dobra, gramy dalej. Tutaj z tego będą raczej krótkie odcinki do trzydziestu minut.
Pokój z tobą.
Zwyczajnie. Z Hitmana będę się starał robić. No cóż, w miarę. No cóż. Dobre. Takie przyjemne długości odcinki, czyli do trzydziestu pięciu minut. Z Necrovision będę wrzucał godzinne odcinki.
Katedra w Tristram. To tutaj spadła gwiazda.
Dlaczego? Bo takie gierki to tylko w dużych porcjach. Będziecie chcieli czegoś więcej, większą porcję, napiszcie, napiszcie mi komentarz, wtedy na, na pewno wam dam więcej tej gry. No chyba, że naprawdę będzie ciężka sytuacja z tym, że nawet nie będę miał miejsca na dysku. Lub coś.
Tutaj spadła gwiazda.
No. Już mordujemy.
Wydawało nam się, że umarli stamtąd nie wyjdą. Niech
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty.
No i cóż.
Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja. Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
No i cóż. Exploring, exploring, exploring. Wybaczcie, że też, że teraz się tak ślimaczę. Niestety ta postać będzie początkowo była bardzo, bardzo wolna. No dopiero jak dostaję mm, na dziewiątym poziomie dopiero będzie coś tam szybsza. Troszeczkę szybsza. No, no, no cóż, ale chociaż ta postać jest zajebywalna. No i mówię, możliwe, że nie mam pierdolnięcia jak, jak ten, jak barbarzyńca. Ale tam kiedyś naprawdę można się czym.
Mam nadzieję, że będzie. Te to mi się zdarza. Nie. A i właśnie. Ci się rozpadają, ci się, ci duży się tylko rozpadają na pół, jak lecą do przodu. Bo jak lecą do tyłu, to się liczą nie rozpadają. Jak widać. Zobaczcie.
Bogowie prowadzą mą dłoń!
No i cóż. No i lecimy. No, zaraz będziemy mieli spokój. Jak tam? Dobra. Ujdzie w tłoku. No i zmiotło. Jebać gargulca. No i co, zobaczymy, jak ten idzie. Powolutku. O, tu są tak zwani elitarni, elitarni.
Godne wyzwanie!
Są jeszcze mocniejsi. Zaraz będziemy szybko wygrać. Ci są jeszcze słabi. No mówię. A oni bywają o wiele silniejsi. No i cóż. Powolutku sobie przechodzimy gierki. No i Kolejna część do kucia. Kapliczka szału. Tutaj coś wylezie, nie. Szkoda, bo teraz otrzymujemy taki sam efekt jak u barbarzyńcy daje amok. Czyli po prostu zaczynamy napierdzielać strzały z niewiarygodną szybkością. No i cóż. Nawet nie wiem, po co mi są potki w takim momencie. Mógłbym oczywiście poeksplorować e, całą tą, ale mi się nie chce, bo wtedy by mi zajęło dużo oczywiście gry. Też każda misja by mi to jakiś czasu. A później misję bym stracił, ale no cóż, wisi mi to, bo ja tą grę znam na pamięć. Zatem dla mnie to nie będzie... Oj, przepraszam.
Plugawe pomioty! Odejdźcie precz!
Dobra, też widzieliście cię nie Jeszcze dzisiaj muszę coś innego nagrać, zatem przykro mi, jak nie będę tak ogólnikowo to się wpierdzielam.
Hej, nie! Wybawię cię!
Pomocy! Pomocy!
Jak widać po problemie. Oni nas nawet nie są w stanie zadrasnąć.
Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało.
Dobra.
Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę. Musimy omówić sprawę gwiazdy. Wracajmy do Tristram.
No i cóż. No i bywa tak, że właśnie w tej grze zwyczajnie nie ma co się tak naprawdę spinać pośladów, ponieważ żaden błąd nie psuje postaci. No chyba, że jesteś, chyba, że grasz na udręce. Tam błędy jest naprawdę wychodzą, ale do udręki. Spokojnie, spokojnie, wszystko można zmienić. Ojej. To dosłownie wszystko.
Wujku!
Rozumiem coraz więcej.
No i mówię. O. No i ja o tym mówię, co nie, że tutaj się idzie. Oho. Dobra. Już widzę, że to będzie trzeba robić takie krótkie cięcia, żeby uspokoić tego downa
Król szkieletów był niegdyś naszym ukochanym władcą, Leorykiem.
od F P S-ów. Aj.
Zło Diablo doprowadziło go do obłędu. Tracił obu synów i własną duszę, aż ostatecznie został pokonany. Zdaje się, że teraz powstał ponownie, by nękać tę ziemię.
Tym niemniej król szkieletów stanął mi na drodze do gwiazdy.
Pokonasz go dzięki starej koronie. Odszukaj kowala Kedriga.
Mało tych mam. Mało winków.
On wie, gdzie jej szukać. Leo, nie powinnaś lekceważyć znaku.
Wujka Deckarda udało się wyrwać ze szponów króla szkieletów i wrócił do domu.
No i cóż.
Tak się cieszę. Ale król szkieletów? Myślałam, że to tylko legenda. Gdy pomyślę, że
Dobra, ja idę zobaczyć resztę. Wybacz, wybaczcie ludziska, niestety muszę zakończyć ten odcinek w tym momencie, bo zwyczajnie trwa on już około trzydzieści, trwa on już trzydzieści minut, zatem cześć, trzymajcie się, na razie.